Z osiemnastką
Niemal dokładnie cztery lata temu piłkarze z Radzionkowa po raz pierwszy zagrali w Grodzisku Wielkopolskim, przegrywając z prowadzącą wówczas w drugiej lidze Dyskobolią jeden do czterech. Później Ruch przyjeżdżał do Grodziska jeszcze dwa razy, aby wygrać jeden mecz. Tyle, że nie z Groclinem Dyskobolią, a z Lechem, występującym wtedy z konieczności poza Poznaniem.
Jarosław Przewoznik, trzynastką.
Dziś Groclin gra z Ruchem u siebie po raz trzeci i ma rzecz jasna apetyt na trzecie zwycięstwo. Gospodarze bardzo potrzebują punktów, bowiem znajdują się wśród drużyn zagrożonych spadkiem z pierwszej ligi. Tyle, że w identycznej sytuacji są też gracze z Radzionkowa. Dziewiąta minuta spotkania, błąd Kowalewskiego. Jest Agafon, piłka po nodze Majdy, jeszcze Piotr Żaba, który wrócił do pierwszego składu Ruchu po dwóch meczach w rezerwach, w których zdobył sześć bramek. Piętnasta minuta. Teraz w ataku piłkarze Groclinu. Jacek Kacprzak, broni Klytta, jeszcze Nuckowski. I w Grodzisku zero do zera. Dwudziesta minuta, Kacprzak z rzutu wolnego, tym razem minimalnie obok bramki Ruchu.
Strzelał Jacek Kacprzak.
Groclin gra bez pauzującego za kartki Stokowca, do którego dołączył kontuzjowany przed tygodniem Prusek. W Ruchu brakuje dziś Myszora, to kara za kartki. Dwudziesta trzecia minuta, rzutu wolnego Majda, jeszcze Lewandowski, ponownie ten piłkarz. Lewandowski znów nieznacznie obok bramki. Do przerwy, choć Groclin miał przewagę i piłka właśnie kilkakrotnie mijała bramkę Ruchu, gole w Grodzisku nie padły.
Odra dwadzieścia lat prowadzi jeden do zera z Orlenem Płock w Łodzi Widzew.
Bogdan Prusek w tym sezonie już raczej nie zagra, co gorsza dla gospodarzy dziś w pierwszej połowie urazów doznali Bereszyński i Nuckowski. To już druga część meczu, pięćdziesiąta minuta. Janeczek wprowadzony w pierwszej części gry właśnie za Bereszyńskiego, ale Klytty nie zaskoczył.
Strzelał Andrzej Janeczek.
Próbował przeszkodzić mu jeszcze Kosmel. sześćdziesiąta druga minuta spotkania, Piechniak z rzutu rożnego, Klytta niepewnie. Rybarczyk nie zdecydował się na strzał. Do Janeczka. Wychodzi Kłosiński, uprzedził Klyttę, jednak piłka nad poprzeczką.
Strzelał Krzysztof Kłosiński.
I akcja minutę później. Kłosiński. Uciekał lewą stroną Janeczek, ale Kłosiński wybrał Rybarczyka. Tomasz Rybarczyk. Kacprzak jeden do zera. sześćdziesiąta trzecia minuta spotkania i wreszcie kibice w Grodzisku doczekali się bramki. Jacek Kacprzak to piłkarz, który już nieraz sprawiał radość kibicom z Grodziska i dzięki niemu Groclin zdobywał cenne ligowe punkty. Próbował przeszkodzić Kacprzakowi Agafon. Nie dał rady, nie dał rady też Klytta. sześćdziesiąta siódma minuta. Skakał Janeczek, był Lamptey, Kłosiński, Kłosiński dwa do zera. W ciągu czterech minut dwa gole dla Groclinu Dyskoboli. Ten drugi za sprawą najskuteczniejszego zawodnika gospodarzy w tym sezonie, Krzysztofa Kłosińskiego, któremu tym razem nie przeszkodził Marek Szymiński.
A Dariusz Tytta zdziwiony, jakby chciał zapytać, jak to mogło wpaść do siatki. Po sześćdziesięciu siedmiu minutach zatem dwa do zera Groclin Dyskobolia prowadzi z Ruchem Radzionków, a to akcja dziesięć minut później, jedna z nielicznych w wykonaniu gości. Jasiński, który chwilę wcześniej wszedł na boisko, wygwizdany zresztą przez kibiców Groclinu. Jasiński nie dał rady Kowalewskiemu. Jasiński grał w poprzednim sezonie w zespole Grodziska, podziękowano mu za pracę, a on później niezbyt przychylnie wypowiadał się o Groclinie, stąd gwizdy kibiców. Uderzał przed momentem Wojciech Górski, jednak niecelnie i dziewięćdziesiąta minuta spotkania. Piotr Piechniak, Koszakow, słupek trzy do zera. Dmitrij Koszakow przed tygodniem w Lubinie wszedł na boisko w osiemdziesiątej minucie meczu, aby w osiemdziesiątej piątej strzelić dla Groclinu trzecią bramkę. Teraz pojawił się na płycie w osiemdziesiątej piątej minucie meczu i znów pięć minut później posłał piłkę do siatki rywali. Piłkarze Groclinu Dyskobolii zatem po trudnym początku i dużo lepszym końcu pokonali dziś Ruch Radzionków trzy do zera.
Nie był to łatwy mecz. Ruch Radzionków jest drużyną walczącą podobnie jak my. No i tutaj czekaliśmy na zdobycie właśnie tej pierwszej bramki i tak przypuszczaliśmy, że później już będzie lepiej.
Te gole okupiły kontuzję, kartka jedenasta dla Majdy.
Tak, na pewno są przykre kontuzje Nuckowskiego, dokładnie nawet jeszcze nie wiem w tej chwili, co mu jest. Jest Bereszyński, Krzysiu dostał jedenastą kartkę, no ale trzeba dodać, że wraca Piotr Stokowiec, także no musimy jakoś to łatać, te kontuzje i te kartki.
Groclin odniósł dwudzieste piąte zwycięstwo w historii gier w Ekstraklasie. Dla Ruchu dzisiejsza porażka była dziewiątą w dziesięciu rozegranych w tym sezonie w lidze meczach na wyjeździe.